Pokonujemy G K S Katowice pięć do jednego. Jaka ocena tego meczu?
Zagraliśmy się bardzo zdyscyplinowanie, chłopcy byli naprawdę zaangażowani w to spotkanie. Dwie tercje były, myślę, że wyrównane i w jedną i w drugą stronę było kilka sytuacji, było dużo gry w przewadze i tam były też sytuacje stworzone. Natomiast w trzeciej tercji ewidentnie byliśmy już drużyną lepszą, potwierdziliśmy to zdobyczą, zdobyczami bramkowymi i zrobiliśmy pierwszy krok ku temu, by zdobyć brązowe medale.
Takim chyba najtrudniejszym elementem przed tą rywalizacją nie była sama analiza, rozpracowanie rywala, tylko pozbieranie się po tej rywalizacji z Cracovią. Zawodnicy to cały czas mają w tyle głowy, czy, czy jednak gdzieś jak wyjeżdżają na lód, to już o tym zapominają?
Jak wychodzi się na lód, to się zapomina, już się myśli tylko o tym, co jest na, na tafli, ale na pewno to będzie długo nas trzymało, ta rywalizacja z Cracovią. Dlatego to było tak trudne mentalnie, żeby się zmobilizować na to spotkania i e, żeby dać z siebie wszystko.
Było trudnie, trudno mentalnie i ważny był ten początek. Na pewno ta szybko zdobyta bramka pomogła. Dziś chyba więcej próbowaliśmy uderzać na bramkę, mimo że często była komenda z, z boksu, żeby, żeby uderzać, ale dziś chyba tych prób było no zdecydowanie więcej niż przeciwko Cracovii.
To też każdy przeciwnik jest inny, tak? Każdy, przeciwko każdemu przeciwnikowi gra się inaczej. Cracovia nam na tyle nie pozwalała, co dzisiaj Katowice i dzisiaj to wykorzystaliśmy. Dzisiaj próbowaliśmy z każdej pozycji i, i też ten wynik bramkowy jest stosowny do ilości oddanych strzałów.
Przed jutrzejszym spotkaniem przede wszystkim trener będzie zwracał uwagę na to, żeby nie łapać tyle kar, bo dziś trochę się posypało, trochę się zakotłowało i trochę za dużo chyba tych minut.
To było dużo, ale e, może przesadziłbym, że z większością, ale przynajmniej z połową to się nie zgadzam, bo to były czyste wejścia ciałem i, i tutaj sędziowie powinni umieć rozróżnić grę ostrą od gry brutalnej i od gry faul. A myślę, że tutaj w kilku, w kilku e, wariantach się pomylili. Ale na pewno dalej będziemy chcieli e, i wymagamy od zawodników, żeby grali twardo, ale bez gry faul.